Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Na ostatnim filmie widzieliście, jak kupuję dwie kryptowaluty Algorand oraz Kava do robienia stakingu na giełdzie Binance. Powiedziałem Wam wtedy, że kupię też trzecią kryptowalutę, natomiast tej kryptowaluty nie będę już stakeował na giełdzie Binance. Jak widzicie po tytule tego filmu, jest to kryptowaluta ICON, o której dość sporo mówił i pisał Mike Satoshi u siebie na kanale, szczególnie na Discordzie, <laughs> kiedy wkurzał się, kiedy nie kupił po niskiej cenie, a ICON dość mocno wystrzelił o kilkadziesiąt procent w przeciągu tam paru tygodni ostatnich. No i dzisiaj postaram Wam się pokazać, jak właśnie zacząć stakeować tą kryptowalutę, która też jest kryptowalutą chcącą stworzyć coś podobnego jak Ethereum i Algorand. Mówi się o niej koreańskie Ethereum. Jak o niej mówi się chińskie, to tutaj mówimy o koreańskim Ethereum. Tak to niektórzy nazywają. Bez przedłużania zapraszam Was do tego filmu.
When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
No i okej, jesteśmy akurat na CoinMarketCapie. Chcę Wam tylko powiedzieć, widzicie w ostatnim czasie 22% wzrostu na kryptowalucie, jaką jest ICON, 39 miejsce na CoinMarketCapie, czyli też, tak jak podobnie Algorand, stabilny projekt z dobrym teamem, z zapleczem finansowym. Nie ma co tu się raczej martwić o to, że ta kryptowaluta się rozpadnie w najbliższym czasie, ale oczywiście w kryptowalutach nigdy niczego nie jesteśmy pewni na 100%. Widzimy, że na początku roku 2018, czyli przy bańce, cena tej kryptowaluty doszła nawet do 10 dolarów w piku. Teraz widzimy, że znowu tutaj coś się z tą kryptowalutą zaczyna dziać, przynajmniej jeżeli chodzi o wolumen. No a my przejdziemy jeszcze do giełdy Binance. Tu Wam pokażę. Wczoraj kupiłem zaraz po zakupie kryptowalut, jakim były kryptowalut Algorand i Kava, kupiłem również ICX, czyli Icona. Mamy tutaj 1300 sztuk. No i musimy sobie je wypłacić na portfel Icona. Nie stakeujemy tego na Binance, stakeujemy to na portfelu ICON, który też Wam zaraz powiem, jak zainstalować. Klikamy sobie wypłata. Mamy tutaj tą ilość, którą chcemy wysłać. Klikam wyślij. No oczywiście tak, Google Authenticator, dodatkowe zabezpieczenia. Korzystajcie z tych dodatkowych zabezpieczeń. Pyk. Google Authenticator potwierdzony. Muszę jeszcze przejść na maila. Ja korzystam z takich dodatkowych zabezpieczeń. Może ktoś się śmiać. A po co? Przecież wystarczy już tu Google Authenticator. Ja jednak wolę chuchać na zimne. No i jednak dbać o te swoje pieniądze i Wam też polecam dbać o swoje pieniądze i robić wszystkie możliwe zabezpieczenia. Potwierdź wypłatę. Klikamy sobie na mailu.
Zostaje przekierowany, ja Wam tego tutaj nie pokazuję, ale zostajemy przekierowani do strony właśnie, która pokazuje nam po prostu, ok, mogę Wam to pokazać, że wypłata się po prostu udała. Oczywiście to się musi teraz potwierdzić na blockchainie, więc ja do Was wrócę zaraz, kiedy już to będzie potwierdzone, ale chcę Wam jeszcze powiedzieć, skąd możecie sobie pobrać portfel do stakeowania Icona. Jest to strona ICON Foundation, będzie oczywiście w opisie tego filmu. Klikacie sobie tutaj u góry na wallet i zostajecie przekierowani do sklepu Chrome. Jeżeli skorzystacie z Chroma, to zostaniecie tutaj przekierowani i jest to po prostu wtyczka do Chroma. Oczywiście możecie też pobrać wersję desktopową, natomiast najszybciej i najłatwiej zrobić to przez wtyczkę do Chroma. Klikacie sobie zainstaluj, wtyczka jest zainstalowana, klikacie tutaj na ten przycisk i zostajecie przekierowani do takiego tutaj portfela. I na tym portfelu za niedługo pojawią się te coiny, które wysłałem z giełdy Binance i pokażę Wam, jak je ustawić, aby się stakeowały, bo to nie jest tak, że po prostu prześlemy na ten portfel te nasze kryptowaluty się będą stakeować. To oczywiście tak nie jest. Na Binance tak to działa, natomiast tutaj trzeba świadomie kliknąć w jedno miejsce, aby powiedzieć temu portfelowi, tak, chcę tą część moich coinów przeznaczyć na staking, no i tak naprawdę potwierdzanie transakcji w sieci. Także kiedy już te kryptowaluty będą tutaj na koncie, powiem Wam, jak to zrobić. Ok, dosłownie po 5 minutach środki z giełdy Binance są przetransferowane na ten portfel ICON. Jeżeli byście nie umieli znaleźć, tak jak ja na początku, swojego adresu portfela, to jest on tutaj pokazany. U mnie zamazany akurat, no ale tutaj macie swój adres portfela. No i widzicie, że na moje konto zostało przesłane te 1300 ikonów o wartości obecnej 515 dolarów. Żeby w tym momencie zacząć je stakeować, wystarczy kliknąć przycisk tutaj Stake. Trzeba oczywiście wpisać hasło. Standardowe założenie w ogóle tutaj portfela, czyli zapamiętujecie klucz prywatny, zapisujecie go, key file możecie też pobrać sobie, tworzycie konto, hasło tutaj macie, no i po prostu tego hasła wszędzie później używacie. Klikamy Confirm, no i widzimy tutaj, ile tych ikonów jest niewykorzystanych do stakeowania w tym momencie. Jest to cała kwota. No i ja chcę teraz, żebym praktycznie całość tutaj wrzucił na ten staking. Zostawię sobie dokładnie jednego ikona, żeby był on na prowizję. Dobra, dwa ikony sobie. O, da się tu ręcznie wpisać? Da się ręcznie wpisać, super. To mi się podoba w takich portfelach. 1297, zostawię sobie trzy ikony tutaj na niestejkowanie. No i wystarczy kliknąć po prostu complete. Jak widzimy, tutaj zostanie pobrane tyle ikona w formie prowizji jeszcze. Klikam complete. Request for staking has been completed. Mogę oczywiście sprawdzić tą transakcję, czy ona już doszła do skutku, czy nie. Olewam to na razie. No i widzę, że tyle z tych moich Że tyle z tych moich ikonów bierze udział w tym momencie w stakeowaniu. Tak naprawdę to już jest wszystko. Jeżeli na następny dzień można sobie tu przyjść i zobaczyć, ile nam się zestejkowało tych ikonów. I ważne, żeby później potwierdzić te ikony, które nam się w ciągu tam dnia już wydobyły, że tak powiem brzydko. Klikamy sobie tutaj przycisk Claim i będziemy tu mieli ilość tych ikonów, które już się przetworzyły. Klikamy Confirm i żeby one dalej się dodały do tej puli jakby tych kryptowalut, które znowu będą brały udział w stakingu, musimy znowu kliknąć przycisk Stake, dodać to, co nam się wydobyło i znowu zacząć stakeować z tą po prostu większą ilością kryptowalut. Oczywiście tak, za każdym razem będziemy musieli zapłacić tą minimalną ilość prowizji, dlatego ja sobie zostawiłem te parę sztuk Icona na przyszłość, żebym mógł tą prowizję tutaj opłacać. I tak naprawdę to już jest tyle. Nic prostszego mi się wydaje. Parę kliknięć tak samo i już ten staking zaczyna działać. W przypadku Icona ma to być kilkanaście również procent rocznie. Przejdźmy sobie może do ICON Staking Calculator. Są takie kalkulatory, które Wam pokazują, ile będziecie stakeowali akurat z danej ilości coinów. To jest właśnie jedna z stron tego projektu. Weźmiemy sobie to moje, powiedzmy, zaokrąglenie 1300 ikonów. Calculate. No i widzę, że rocznie będę dostawał 232 ikony przy tej ilości. Oczywiście nie nakładając sobie tego procentu składanego, tak? Czyli z tej ilości 232 na 1300, no to będzie około 18% rocznie. Oczywiście nie obliczając tutaj procentu składanego. Tu jest to obliczone z procentem składanym. Jeżeli byśmy codziennie, co tydzień lub co miesiąc znowu te coiny, które już wydobyliśmy, wrzucali do stakingu, no i widzimy, że wtedy będziemy mieli zdecydowanie więcej tych ikonów, bo jeżeli robimy to codziennie, to zamiast 232 ikonów po roku będę miał 254. 254, no to już jest zawsze te kilkanaście sztuk, kilkadziesiąt dolarów, czy tam kilkanaście dolarów więcej na naszym koncie. Także polecam wejść sobie, kliknąć ten przycisk Claim w stake'u, dołożyć to, co żeśmy wydobyli, kliknąć stake'u i koniec. Raz dziennie sobie tutaj po prostu wejść, zostawić jako stronę główną na przeglądarce, chociaż lepiej nie, bo jakby ktoś inny nam się logował na komputer i przypadkiem nam tu wypłacił te pieniądze. Najpierw oczywiście musiałby znać hasło, no ale po co ma wiedzieć, ile my tu mamy jakiś kryptowalut na naszym koncie. Więc może nie zostawiajcie tego jako stronę startową na przeglądarce, wycofuję się z tych słów, ale wchodźcie tutaj jak najczęściej, raz dziennie oczywiście wystarczy i potwierdzajcie te coiny, żeby Wam się ten procent składany kumulował i żebyście mieli z tego jak najwięcej dobra. W tym filmie to już mam nadzieję, w tym filmie to już wszystko. Też po pewnym czasie przyjdę tutaj i pokażę Wam, ile już tego mi się wystejkowało. Czy te procenty, które widzieliśmy na tym kalkulatorze, odwzorowują się z tym w rzeczywistości, co się dzieje.
No i zobaczymy, jak to nam się nalicza. Także w tym filmie to już wszystko. Widzimy się w następnym materiale na kanale. Cześć!
Vanilla la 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 la.